Proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie pośle Kasprzak, mówił pan o wojnie polsko-polskiej. Nie, to nie jest wojna polsko-polska, to jest wojna o to, aby wszyscy byli traktowani, wszyscy ludzie niezamożni byli traktowani jednakowo, bez podziału na tych bardziej zasłużonych i tych, którzy w P R L-u tylko po prostu uczciwie pracowali i nie mieli okazji albo nie chcieli działać w podziemnych strukturach. Pytał pan też o y, wniosek o odrzucenie. Tak, już jest. Twój ruch, w imieniu Twojego ruchu składam wniosek o odrzucenie tej ustawy w pierwszym czytaniu, ustawy zawartej w druku dwadzieścia trzy czterdzieści dwa o statusie weterana opozycji antykomunistycznej i, i tak dalej. W uzasadnieniu, w pierwszych słowach uzasadnienia do tej ustawy zwracacie Państwo uwagę na fakt, że ta ustawa wypełnia artykuł dziewiętnasty Konstytucji R P nakładający obowiązek na państwo otoczenia specjalną troską i opieką tych osób, które aktywnie uczestniczyły w walce o niepodległość. I żebyśmy tą sprawę mieli jasną, czy faktycznie ta ustawa wykonuje artykuł dziewiętnasty Konstytucji? Otóż, otóż nie. Ja powołam się na biuletyn I P N-u, Pamięć kropka P L i rozmowę pana Eislera i Zawistowskiego, odwołujących się Eislera, odwołujących się do polskich i europejskich dziejów, aby znaleźć odpowiedź na pytanie, czy P R L można było nazwać Polską. Otóż jak pisze pan Eisler, Polska Ludowa była państwem niepodległym przede wszystkim dlatego, że cieszyła się oficjalnym uznaniem na arenie międzynarodowej. Utrzymywała stosunki dyplomatyczne z przeszło setką krajów świata, wylicza historyk. I jak dodaje, P R L posiadała ważne atrybuty państwowości. Emitowała własne pieniądze, posiadała własną, choć uzależnioną od Z S R R armię, miała własne symbole narodowe. Zdaniem pana Eislera Polska nie była natomiast krajem suwerennym. I, i tu mamy jasność, bo po pierwsze w ciągu czterdziestu pięciu lat nigdy nie przeprowadzono wolnych i wolnych wyborów do Sejmu i Rad Narodowych, a po drugie przez czterdzieści pięć lat rzeczywiście w różnym stopniu suwerenność P R L była skutecznie ograniczona przez Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. A więc tu mamy jasność. Ta ustawa nie wykonuje artykułu dziewiętnastego Konstytucji. Na drugą ważną i odróżniającą, drugi odróżniający, negatywnie odróżniający aspekt tą ustawę, ten projekt od projektu senackiego jest to, na co zwrócił uwagę w swoich uwagach prokurator generalny. Mianowicie ustawa ta na powrót otwiera dyskusję o teczkach, otwiera lustrację, otwiera puszkę Pandory lustracyjną na nowo. Nie, nie z Pandorą, Pandory, właśnie nie z Pandorą. Analizowany projekt, jak pisze prokurator generalny w, w swoich uwagach, zakłada bowiem przymusową weryfikację działaczy opozycyjnych w aspekcie współpracy z organami bezpieczeństwa państwa. I to najciekawsze, najciekawsza jego uwaga dalsza. Postępowanie w przedmiocie uzyskania statusu weterana toczyć się będzie co do zasady na wniosek uprawnionej, osoby uprawnionej, ale również na wniosek stowarzyszenia zrzeszającego osoby represjonowane lub działaczy opozycji antykomunistycznej. I to niezależnie od tego, czy weteran jest członkiem tego stowarzyszenia i, co istotniejsze, niezależnie od jego woli. Każdy każdego będzie mógł zlustrować i sprawdzić po wejściu hipotetycznym. Ona nie wejdzie, bo ona będzie odrzucona, ale gdyby weszła, to, to tak by to mogło istnieć. W istocie, tak jak dalej jeszcze jedno zdanie z uwag prokuratora generalnego, w istocie przyjęcie proponowanych rozwiązań normatywnych skutkować będzie uruchomieniem postępowania weryfikacyjnego niezależnie od woli zainteresowanej, w szczególności w oderwaniu od okoliczności, czy osoba chce korzystać ze szczególnego statusu weterana, czy też o taki status się nie ubiega. Jednocześnie powyższe rozwiązanie skutkować będzie wprowadzeniem przymusowego trybu uzyskania statutu weterana, co jest rozwiązaniem wątpliwym i budzącym zastrzeżenia natury konstytucyjnej, pisze prokurator generalny. Otóż tak, ja po sprawdzeniu zapisów tej ustawy bez żadnych problemów znalazłbym się w gronie weteranów, jakbym chciał, ale nie chcę, bo to moje działanie i działanie milionów innych takich jak ja było po to, aby Polska była państwem sprawiedliwym, abyśmy to, to nasze wspólne bogactwo, a w stosunku do niektórych wspólną biedę, dzielili porówno. I ta ustawa jest wprowadzająca na nowo po latach P R L-u kolejki bez kolejek. Kolejki bez kolejek dla weteranów, którzy mogą się ustawić bez kolejki na przykład do pomocy społecznej. Ona jest zaprzeczeniem. Ona jest zaprzeczeniem ideałów Solidarności, o które wtedy walczyliśmy. I dlatego no, Twój Ruch wnosi o odrzucenie tej ustawy w pierwszym czytaniu. Dziękuję.